Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny odcinek na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs dla Was. A w dzisiejszym odcinku do wygrania będziecie mieli standardowo skinka, ale jak chcecie wygrać, pamiętajcie o używaniu mojego kodu promocyjnego, no bo z moim kodzikiem macie pięć procent do wpłaty na G cztery Skinsie, a możecie sobie doładować każdą metodą płatności. Tak jak widzicie, ja mam dziesięć procent, ponieważ macie w dziennym bonusie taką opcję, że jak sobie zakręcicie, e, e, jak sobie zakręcicie kółeczkiem, to możecie dodatkowy procent do wpłaty sobie wylosować, expa, albo skina, albo, albo skrzyneczkę. Ja dostałem skinka, więc zawsze w porządku. E, myślę, że za friko coś dostać. A my mamy dzisiaj pięć koła i w dzisiejszym odcinku chciałbym zrobić jakiś fajny proficik. Mam nadzieję, że się uda i zaczniemy, myślę, od batelki. Zobaczymy, czy jakaś ciekawa jest. Niestety nic, więc, więc zrobimy sobie sami. Na spokojnie. cztery Ginoldy, Exclusive razy cztery. Dam skrzynki, które rzadko do bitew wrzucam. Niech jest Hydrotus, też rzadko ją wrzucam. I rzadko w ogóle wrzucam knife i glovesy na koniec. Aha, miała być spokojna bitwa, a jest bitwa za trzy koła. E, na pierwszy, na pierwszy, no na start, na start leci widzowie bitwa za trzy koła. Zostawcie łapkę w górę, oglądajcie filmy do końca, a my bez przedłużania zaczynamy, zaczynamy. Bot Arnold. No i tak, no w sumie za trzy koła. Ponad połowa mojego budżetu dzisiejszego. Ale zobaczymy, zobaczymy. Mam nadzieję, że uda się wygrać. Zaczynamy dobrze, bo mamy dwa razy dobre skinki. To jest skrzynka za stówkę. Daje jak na razie sam profit. Oj, no ale A W P Asiimov na szczęście w tym gorszym stanie. Więc mamy jeszcze szansę tutaj pod igielku. No i zobaczymy, zobaczymy. Jeszcze drzwi mi się tu zamknęły, bo przeciąg widzowie. Okej, dla niego pierwsza ekskluzyw sto siedemdziesiąt złotych. No na razie prowadzi z nami Arnold i nie wygląda to dobrze. Znowu dla niego, no, ale mamy dużo jeszcze skrzynek, no, które mogą uratować, chociaż ten knife i glovesy, to nie wiem, to wiecie, to zależy też od szczęścia. Eee, no i znowu dla niego, no niestety, Silky Silk, tutaj musiałaby polecieć jakaś koska. No takim czymś na pewno nie wygramy. Takim czymś na pewno battle nie wygramy. Jest M cztery Asimov, która jest dwieście pięćdziesiąt sześć złotych, ale on ma zdecydowanie lepiej na razie. Okej, co jest droższe? O my g, M K za pięć stówek. No i tu już będą niestety ciężary, bo praktycznie w każdej skrzynce Arnold jest od nas lepszy. No zaczęliśmy dobrze, jeszcze on trafia kostkę, która no dałaby tutaj szansę. Według mnie Hydrotus, dla niego rękawiczki. No i niestety miałem <laughs> zacząć na spokojnie, a robi się z tego No, no zobaczcie. Zobaczcie, no ten, no musiałbym trafić coś za trzy koła, jakieś rękawiczki, ale niestety nie trafiam i przegrywamy tą batelkę. No i to sporo, niestety sporo, pięć sto zgarnia. No i nam została dwójeczka, nam została dwójeczka. O, jakie ładne handwrapsy sobie tutaj za mocno skuty. Dobra, kontrol. Przejdźmy sobie na kontrola. E, przejdźmy sobie na kontrola, weźmy sobie max min i weźmy sobie, e, weźmy sobie, ale te strony dziwnie przeskakują. Weźmy sobie Huntsmana Dopplera i na low procencie go spróbujemy zrobić. Spróbujemy go zrobić na dziesięciu procentach. Za trzysta złotych próbujemy dziesięć procent. No i niestety nie siada. Też nie mogę tak szarżować, ale dobra, jeszcze jedna próba, jak nie siądzie, no to już zostawiamy. Niestety, niestety nie siada i zrobimy jeszcze jedną bitwę. Zrobimy bitwę. Zrobimy bitwę z moich jednych z ulubionych skrzynek za dziewięć stówek na czterech graczy i zobaczymy. Może akurat rzuci mi digla yy, i będzie naprawdę w porządku. Wy pamiętajcie, widzowie, żeby oglądać filmy do końca. Yy, musicie mieć łapkę w górę, komentarz, suba, no i używać mojego kodu promocyjnego, bo to jest bardzo ważne. Jest Arnold, mm, jest widzowie, yy, jest widzowie, uwaga, Crusher i jest Henry. No zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy. No na razie nieźle, bo na razie prowadzimy, ale no ten drop nie jest, nie jest jakiś fenomenalny, bo wiecie, tutaj wystarczy, że poleci jeden deagle, jeden deagle poleci i jest po batelce, ale na razie chyba prowadzimy. Dwie skrzyneczki zostały, no też nie ma z tego profitu i boję się, że bot Henry, chociaż nie wiem, ostatnia i zgarniamy to chyba. Zgarniamy, ale no dobra, no lekki proficik jest, ale każdy niestety bardzo średnio. Każdy niestety bardzo średnio. Tu mam jeszcze stówkę. Dawaj mi te przedmioty. I robimy olina, widzowie. I robimy olina. Może akurat uda się wygrać za dwa koła praktycznie. I wrzucimy sobie po prostu, wrzucimy sobie po prostu skrzyneczki catch, bo one też potrafią fajnie rzucić. tysiąc dziewięćset dziewięć złotych na trzech. I robimy, robimy. Dajcie mi jeszcze sekundkę. E, I lecimy z tym koksem. I uwaga widzowie, przepraszam, przepraszam, ale mam jedną mega ważną sprawę, ale już zaczynamy batelkę, no i mam nadzieję, że uda się ją wygrać. Zobaczmy, pierwsza skrzyneczka, niestety dla bota Crushera czterysta pięćdziesiąt siedem złotych, ale mi dało dwie stówki, to tam tragedii wielkiej nie ma. O, już się chciałem cieszyć. Jest C Z K, ale dla mnie A W P K, no tu jest jeszcze wszystko możliwe, tu już widać, że będzie dobra pula, ale Crusher, Crusher trafia niesamowicie dobre itemy. Znowu A W P K dla mnie, no tu pojawia się szansa, tak szczerze.
No będzie mocna bitka, będzie mocna bitka, ale on trafia te M-ki, no one też te dwieście złotych mu podbija, no przegrywamy, niestety przegrywamy. I ostatnia skrzynka będzie decydująca. Nie wiem, no a wupka może dałaby mi zwycięstwo, ale niestety, no kałaszek też, ale niestety on trafia Glocka, no zobaczcie. pięć czterysta. No cóż widzowie, ja wam dziękuję za oglądanie, wy pamiętajcie, żeby subować kanał, my się widzimy w kolejnych odcinkach. No i na razie.